Prowadzimy projekt Młodzieżowej Akademii Żeglarstwa 77 Racing. To jest projekt skierowany do młodzieży od 15 do 20 roku życia. Nie ukrywam, że daje mi to wiele radości, ale też realizujemy taki projekt też mniejszy na bazie Akademii z domami dziecka i powiem szczerze, to jest rzecz, której się nie spodziewałem, że tak fantastycznie dzieci z domów dziecka będą odnajdywały się w żeglarstwie i to, powiem szczerze, największa radość na moje serce. Przez naszego Facebooka bądź Instagrama zawsze można, młodzież od 15 do 20 roku życia może się skontaktować z nami. Są pełne informacje również na stronie 77racing.pl. Jest zakładka Akademia, także zapraszamy, żeglujemy na pięknych łódkach i cieszymy się tym, co kochamy.
Sportowy biznes jest międzynarodowy, my współpracujemy i mamy klientów na całym świecie, ale nasze serce bije w Gdańsku, dlatego angażujemy się i wspieramy lokalne inicjatywy, w szczególności te związane z młodzieżą i najmłodszymi. W sporcie liczą się te wartości, które tak naprawdę są dla nas ważne także w naszej codziennej pracy. W Porcie Gdańsk stawiamy na współpracę i zgrany zespół. I to są właśnie te wartości, które nam przyświecają na co dzień. Inicjatywy, w które się angażujemy, mają na celu aktywizację młodzieży, ale też zwiększenie aktywności fizycznej wśród dzieci i młodzieży. 77 Racing Club trenuje i szkoli młodych żeglarzy, dlatego doskonale się to wpisuje także w nasze wartości. Rozpoczynamy współpracę z 77 Racing Club, pomagamy też zawodowcom. Liderem tego teamu jest pan Piotr Tarnacki, dziewięciokrotny mistrz świata w klasie mikro. Także bardzo cieszymy się na tą współpracę i liczymy na kolejne sukcesy.